Dlaczego warto fotografować w JPEG? Dziś szybka wskazówka dla każdego, kto chce poprawić swoje umiejętności fotograficzne. Często słyszymy, że RAW to podstawa, bo daje największe możliwości edycji. I to jest prawda. Ale co jeśli powiem Ci, że fotografowanie w JPEG może być kluczem do szybszego rozwoju? Gdy robisz zdjęcia w JPEG, musisz myśleć o każdym kadrze bardziej świadomie. Nie masz tyle swobody na naprawianie ekspozycji, balansu bieli czy kolorów w postprodukcji. To zmusza Cię do skupienia się na poprawnym ustawieniu aparatu już w momencie robienia zdjęcia. Dzięki temu uczysz się i widzieć światło, i kompozycję, i odpowiednie parametry ekspozycji tu i teraz. Zamiast liczyć na edytor graficzny, polegasz na własnych umiejętnościach. To trochę jak nauka gry na instrumencie. Najpierw musisz opanować podstawy, zanim zaczniesz improwizować. Spróbuj jakiś czas fotografować tylko w JPEG. Zobaczysz, jak szybko zaczniesz robić zdjęcia prosto z aparatu. Lepsze zdjęcia. Oczywiście RAW ma swoje zalety, ale to JPEG jest świetnym narzędziem do budowania fundamentów, solidnych fundamentów fotograficznych. Daj znać, co o tym myślisz.